Nie wiem, ile musiałeś no wifeić w tą grę, że tak po prostu odpierdzielasz speedrun. Sam przeszedłem wczoraj grę i to w ogóle porypana trudność. Chociaż mogłeś dać własne nazwy bossom, jak ja to nazywałem po wkurwie na każdego. Dosłownie sam nawrzucałem w każdego bossa różnymi epitetami, ale podam, jak ja zapamiętałem, jak nazywałem niektóre bossy. Derutpak, jebany zielsko Ribby and Croaks, ropuchy skurwysyny głupy Legrand, wielki niebieski skaczący skurwysyn Hildaberg, pieprzony babochłop kurwa wannabe czarodziejka z księżyca Kani. Carnation FLOWEY skurwysynu Barons von Bonbon, cukrzycowe pokurwieństwo Jimmy the Great, pierdolony władca iluminatów, patrz ostatnia faza, BP the Clown, pan skurwysynu Oliver Bless. Pierdolony wróbel zmutowany. Grim Matchstick, wawelski skurwiel, Rumor Honey Bottoms, jebana Maja na sterydach doktor. Robot, chujobot pieprzony Sally Stage Play, dziwka już taka niecwana jak Mazzy Smoke Verman Verman, pokurwiały szczur i sierściuch jebany Kapitan Briney Bird, skurwysyn co wkurwiał papaja. Cala Maria, cala kurwa Phantom Express, pociąg gwałtu King Dice, luksusowy pedofil Devil, skurwiel co się cieszy, jakby wjebał alfabet do matematyki i stworzył Water Temple w Ocarina of Time.